Jedziemy, jedziemy. Dzień dobry wszystkim. Hej, hej witam Was serdecznie. Znów spotykamy się na naszej takiej dodatkowej lekcji, w sumie dodatkowej, no coś nowego, co chciałbym Wam zaproponować. To jest głównie oczywiście nasze dzisiejsze spotkanie, skierowane dla osób początkujących, które gdzieś mnie tutaj śledzą na YouTubie. I które po prostu potrzebują czegoś więcej albo chcą się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego, jak działa język chiński, jak to w praktyce wygląda, to mnie na takich cotygodniowych spotkaniach właśnie w środę o 18.30 będziemy się spotykać, tak jak właśnie dzisiaj. Oczywiście, jak wiem, możecie być jak najbardziej na żywo, możecie mi tutaj pisać różne rzeczy, ja z chęcią będę się do tego odnosił, jednakże chciałbym, żeby to nasze spotkania, tak jak wiecie, trwały chwilkę, w sensie chwilkę, pół godziny i zawsze jakąś ciekawostkę będę chciał Wam podrzucić, pokazać Wam. W praktyce, jak to wygląda, bo wy wolę, żebyście, chyba też tak wolicie, zobaczyli wszystko wy w praktyce. Lecimy, ja tylko szybko jeszcze, jak ktoś mi może dać znać, ewentualnie wysłać tylko okejkę okay albo coś, bo podłączyłem dzisiaj ten drugi mikrofon. Nie mam bladego pojęcia, jak to brzmi, czy brzmi to troszeczkę lepiej niż było dzień temu. To dajcie mi, proszę, znać, a ja tylko posłucham sobie na telefonie, jak to, jak to brzmi, czy. Nie wiem, ja na telefonie średnio będę słyszał. Jak wy mi możecie dać znać, to będę mega mega wdzięczny za zwykłe jakieś tam, że jest ok, że jest spoko i tak dalej. Bez przedłużania lecimy, bo jeszcze jedną prywatę będę miał na pewno do was. To znaczy z takim małym ogłoszeniem przychodzę, dlatego że jutro też o 18:30 też tutaj na tym kanale spotkamy się na dłużej, dlatego że będę prowadził taki live mikołajkowy. Co roku chyba staram się robić coś takiego, chyba zdaje mi się, że odkąd 4 lata jestem już na YouTubie, to chyba jeszcze nie ominęłem tego live'a Mikołajkowego. Tak wiem, nie było żadnych promocji na Black Friday i tak dalej, i tak dalej, ale za to będzie live mikołajkowy, coś podobnego, będę miał masę różnych fajnych i promocji, i rabatów, i prezentów dla tych, którzy będą obecni. Więc jeżeli czegoś potrzebujecie ciekawego ze strony chińskiej książki.pl i chcielibyście zgarnąć to w super ciekawej cenie w pakietach takich, no fajnych, które dla Was przygotowałem. To jutro o 18.30 Was zapraszam, tam spotkamy się jak najbardziej na dłużej. Lola, dzięki śliczne, jest ok, i Dejola Rose, jest ok, dzięki śliczne. Dobra, lecimy w takim razie, bo tak jak mówię, mamy tylko pół godziny albo aż, żeby Was też troszeczkę nie zanudzić tymi tutaj ciekawostkami albo tymi ważnymi rzeczami. Lekcja druga, bo ostatnio tydzień temu mieliśmy taką lekcję pierwszą, wprowadzającą, na której pokazałem Wam to, jak bardzo ważne w tym języku są tony. To, że język mandaryński, język chiński jest językiem tonalnym, to, że występują w nim sylaby. Każda z sylab może zostać przedstawiona na pięć różnych sposobów w postaci tego, jak... Będziemy artykułować nasz głos, to o tym doskonale wiecie. Jeśli nie, to cofnijcie się do tej lekcji pierwszej, poprzedniej, to tam raz jeszcze wszystko to wyjaśnię. A dzisiaj y, będziemy lecieć sobie do praktyki. Jeszcze, oczywiście, cały czas pamiętaj o tym, że absolutnie podstawą, tak jak mówi, jest ta wymowa. I w poprzednim filmie zostawiłem Wam link do pobrania takiej ściągawki, jak to wymówić. Ona będzie nieco bardziej rozszerzona. Dzisiaj pojawią się też różne dźwięki, nad którymi aż tak bardzo nie będę się skupiał. Ale dlaczego jednak czytamy, dlaczego w taki sposób, a nie inny, to wszystko to znajdziesz też w tej ściągawce, ale to nie do niektórych rzeczy będę się odnosić na bieżąco. Mówiłem też wam ostatnio, że świętością w tym języku jest tyk zdania, dlatego że tutaj to to jest piękne, to w języku mandaryjskim nie ma odmiany słów, nie? Mamy jedno słowo, załóżmy pies, a nie psa, psu, psom, pstowi, nie wiem, czy tak się mówi, ale psy i tak dalej. Nie odmieniamy słów, po prostu stawiamy klocek koło klocka i mamy coś typu, ja chcieć pić kawa, ja lubić jeść hot dog i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób będziemy sobie to budować i gdzie przejdziemy właśnie do praktyki tak naprawdę. Ja tylko sprawdzę, czy Wam się wszystko dokładnie tutaj to wyświetla tak, jak powinno. Jest, wyświetla się. Dobra, idziemy w takim razie słuchajcie, szybciutko dalej, bo tak jak mówię, ten wzór, czyli kto wykonuje czynność w zdaniu, co on robi i dalsza część zdania będzie mega, mega ważna. I to ostatnio już wam pokazałem na przykładzie tego zdania Ło, dział, Konrad, gdzie poznać tą słówko Ło, ja dział, jako mieć na imię Konrad. Ustawiamy klotek w odpowiedniej kolejności, i tak jak będziesz poznawać coraz więcej słówek, będziesz mógł, mogła je podstawiać odpowiednio, właśnie tak jak to wygląda tutaj, gdzie dzisiaj słówkiem numer jeden, najważniejszym w sumie jedynym czasownikiem, który poznamy, będzie słowo szy. To, co mamy tutaj zapisane. Nie to, że jest S, to w ciągawce, którą tam Ci właśnie zostawiłem, zobaczysz, że takie dźwięki, gdzie jest literka H, będziemy czytać nieco bardziej utwardzone one będą. To znaczy, tak jak mamy literkę S, to S i H to będzie już 3. Czy tak jak mamy C, to będzie już 3. Czy jak mamy D, to będzie DŻ. Dobra, w ten sposób. I mimo tego, że tutaj jest literka I, no i wcześniej czytaliśmy na przykład dział. No i tutaj Konrad czytałeś i jako i. No tak, tylko właśnie są pewne takie niektóre wyjątki, gdzie właśnie ta literka i, jeśli ona będzie występować po tych takich twardych dźwiękach, tych drzy, tych takich polskich, to będziemy zawsze ją czytać jako szy, szy. Dobra, to ma być taka szy, sztynka, szyba, coś w ten sposób. Podaję wam to słowo szy, bo to jest chyba najważniejsze czasownie w każdym języku, czyli być, nie? Ja jestem, ty jesteś, on jest i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tego dokładnie w ten sposób używać. Tak? Jak wam powiedziałem wcześniej, w sensie, jeśli poznasz jakieś nowe słówko, to śmiało możesz zrobić taki myk, że wylatuje nam z tego naszego miejsca na czynność jeden czasownik i wskakuje drugi. Nie? Łoszy! Konrad. Ja być Konrad. Ja jestem Konrad. W ten sposób absolutnie też mogę się przedstawić. Nie? Mogę śmiało powiedzieć Łęcjało Konrad albo Łoszy Konrad. Tak jak po polsku mam na imię Konrad. I ja jestem Konrad. No, to to absolutnie, chyba każdy z was rozumie o co chodzi. Idąc dalej, mam jeszcze jedno mega ważne słowo, które będzie dzisiaj nam potrzebne, czyli słowo ŻEN, ŻEN, ŻEN. Zobacz, jest tutaj ten ton drugi, wznoszący się, więc ten dźwięk też będzie szedł właśnie w górę. ŻEN, literka R, to takie ŻY trochę nasze polskie. ŻEN, ŻEN, czyli człowiek. Nie, ktoś, kto może się ożenić, żen, człowiek. Dobra, nie będziemy budować aż takich mocnych skojarzeń, ale to jest raczej proste słówko. żen, czyli właśnie człowiek. Po co ci to pokazuje? Ano po to, że jak najbardziej stąd my możemy tego Konrada zabrać i też będzie nam tutaj pasowało, jeśli wstawimy 我是人,我是人, ja być człowiek, czyli jestem człowiekiem. W ten właśnie oto sposób. Chyba każdy zrozumiał odgodnie, będziemy podstawiać odpowiednie elementy w dane miejsca i uwaga, powiecie teraz na pewnie Konrad, ale no to jest głupota, komu ja będę mówić, że ja być człowiek? Przecież każdy wie, że ja jestem człowiekiem. No tak, owszem, tylko że to jest wstęp do tego, co będę chciał dzisiaj Wam pokazać, bo tak jak w tą lekcję nazwałem, jakby jestem Polakiem, będę chciał z Wami porozmawiać o różnych właśnie państwach i narodowościach, czyli to, w jaki sposób powstaje to w języku chińskim, żeby zobaczył, żeby zobaczyła, że wcale ten język nie jest aż tak straszny, aż tak trudny, jak mogłoby się wydawać. Tutaj również oczywiście pamiętaj, że tu jest dowolność, w sensie możesz sobie pierwszy element też zmienić, żeby nam wyszło mi, to ty jesteś człowiekiem, nie? Ja jestem człowiekiem, ty jesteś człowiekiem. Pamiętaj, absolutnie nic innego się nie odmienia, tylko wstawiamy w dane miejsce odpowiednie, odpowiednie słówko. Pierwsze takie nowe słowo na dziś, pierwsze państwo, które będę chciał Wam wrzucić, to jest buolan buolan. Chyba takie pierwsze słowo dwuselabowe, które poznajemy. Pamiętasz, ostatnio mówię ci, że w większości słowa w języku chińskim to będą słowa jednosylabowe. Ale tak samo o tych dwusylabowych, to będzie tyle samo. W sensie, pamiętasz, to było 48% jednych klocków i 48% drugich. To to jest te pierwsze, w sumie takie dwusylabowe słowo, które poznajemy wspólnie. Bło, bło, sylaba bło. Ja wiem, że to jest napisane inaczej, ale to jest też jakby jeden z wyjątków. Tę sylabę tam będziemy taki ły wrzucać między to, coś jak polskie słowo błona, błona, ok? Bło. Pierwszy ton równy i w górę Lan-Bło, Lan w ten sposób. I żeby łatwiej skojarzyć, co chodzi, chociaż pewnie się już domyślasz, skojarz sobie to, że dla Chińczyków dźwięk bło i pło, albo po i bo to są bardzo podobne dźwięki. W sensie zobaczysz to, ucząc się zupełnie innych słów w przyszłości, to wyobraź sobie, że tutaj stoi nie by, a P tak naprawdę. Więc wtedy mamy Poland, tak jakby Poland, Poland. Z angielskiego, nie? Chodzi o, o, o Polan naszych, gdzieś tam, pierwszych tych, pierwszą ludność, która żyła na naszych terenach. Polanie, Buolan, Bolan, czyli właśnie Polska. No i tę Polskę oczywiście tutaj ci wrzucam, ale nie tylko, bo chcę ci pokazać to, w jaki sposób będziemy tworzyć obywatela danego państwa, abyś mógł, mogła powiedzieć, że jestem Polakiem, jestem Polką, to wystarczy. Że weźmiemy tego właśnie zien, tego człowieka, którego podrzuciłem ci wcześniej, i stawimy go właśnie tutaj, żeby wyszło nam bolan, Bolanzi, Polak lub Polka. Bo, i to jest kolejna cecha tego języka, jest, dobra, na że tego już nie wstawiłem. Bo zobacz, w języku chińskim bardzo często to, co stoi przed jakimś obiektem, będzie go opisywało w pewien sposób. Zobacz, mamy zzień, człowiek, ale jaki człowiek, Wolan Żeń, polski człowiek, człowiek, Polska, człowiek, polski człowiek, człowiek z Polski, czyli Polak lub Polka, ewentualnie Polacy lub Polki, nie? bo tutaj pamiętaj, nie ma odmian, nie ma też tego podziału ze względu na rodzaj w sensie Polak, Polka. Czy na liczbę, Polacy, Polki i tak dalej, nie? To wszystko będzie zależało od kontekstu zdania. Mając teraz to, bólanger, zobacz, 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 że absolutnie możemy to wrzucić do tego naszego zdania, gdzie mamy ten nasz szy. Kto to robi, co robi? Dalsza część zdania? Ło, szy. Bólanger, ja być, bólanger, ja być Polak, ja być Polka, jestem Polakiem, jestem Polką, nie? W ten sposób. Absolutnie też możemy zrobić. Ni szybuolandzie. Czyli ten właśnie, ty być Polak, ty być Polka. Ok? Dajcie znać, słuchajcie, to jest w miarę zrozumiałe. Ja na szybko do Was zerknę, ale muszę też niestety kontrolować czas. Myślę, że na luzie ze wszystkim się wyrobimy. Eee, dobra, dajcie znać, czy wszystko jest ok? Czy wszystko słychać? Czy wszystko widać? Czy nie za szybko lecę? ale właśnie chcę tak wam no, skondensowanie, wszystko tutaj to wrzucić, ale żeby wam przekazać też jak najwięcej. Idziemy dalej, żebyśmy wyrobili się ze wszystkim, żeby to też nie trwało zbyt długo. Yy, a, no i oczywiście zobacz, my na razie do tej pory mamy ło, czyli ja, mi, czyli ty, ale też możemy zrobić coś takiego jak ta, szty, błolandzie, ta, ta, nie? On, ona, czyli Tamten człowiek, który tam stoi, nie tam, mam nadzieję, że nikt nie stoi, żaden duch, ale tamten człowiek, ta, ta, żeby sobie to z tym skojarzył, skojarzyła, bo w języku chińskim ta to on, a ta to ona. I teraz słuchaj się uważnie, czy słyszysz różnicę pomiędzy ta i ta? Gdzie tam jest ta różnica? Nie ma, nie ma różnicy absolutnie. To, że gdzieś tam czasami, może mój głos się zabał w którymś miejscu, to nic absolutnie nie znaczy, bo tam różnicy nie ma w tych dwóch słowach. W języku chińskim zarówno on i ona, to jest ten sam dźwięk. Nie? Wszystko jest uproszczone absolutnie do minimum. Zawsze oczywiście z kontekstu to wyciągniemy, czy chodzi o niego, czy o nią, ale również jeśli będzie to gdzieś zapisane, to mam nadzieję, że widzisz delikatną, taką subtelną różnicę. W tych znaczkach na dole, ja absolutnie jeszcze na pewno nie tak jak powiedziałem wcześniej, nie każe skupić ci się na znakach, tylko nawet na tym pieninie, bo to jest ten cały fundament. Jeżeli rozpoczynasz swoją naukę, to musisz iść tak, jak rzeczywiście małe, małe dziecko tego się uczy. Ale te dwa na pewno byś musiał umieć rozpoznawać. Zobacz ten pierwszy element, tutaj one się znacznie, znacznie różnią. Nie tym pierwszym elemencikiem, elementem człowiek, to jest ten taki nasz trochę zień. To co tutaj, tylko taki troszeczkę spłaszczony, nie wiem, czy widzisz, może nie widzisz, taki 3D trochę obrócony, żeń albo właśnie element kobieta, nie? W tym ta żeński. Ale tak jak będziesz to mówić, to zawsze oczywiście z kontekstu domyślimy się, czy chodzi o niego, czy o nią, jak będę mówił o mojej mamie, i powiem, że ta szczególan żeń no to na pewno domyślimy się, że ona jest Polką, a nie moja mama, on jest Polakiem, nie? Raczej każdy się domyśli o co chodzi. To tutaj wrzucam właśnie jeszcze to ta, jako tą taką trzecią słowę, którą będziemy używać. Myślę, że to nie będzie zbytnio skomplikowane. nie Ta, ta, tutaj będzie się delikatnie tylko znaczek zmieniał. W razie co. Idziemy dalej do takiego państwa, jakim jest dżungło. dong, dong, dżung", ten pierwszy równy ton. I zobacz, jest ten dźwięk, o którym Ci mówiłem. Jest to Z i -h ta. Utwardza nam bardzo mocno ten dźwięk, czyli robi nam takie dźwięk, dźwięk, dż, dong, dż. dong, równo i gło do góry, wysoko. Tutaj od razu już to wrzuciłem, chyba źle to przygotowałem, nieważne, jest bardzo dobrze, tak miało być. Chodzi mi o to, że chcę Ci pokazać pewną też zależność. Osobno to dżąg oraz gło absolutnie jak najbardziej coś znaczą. Te znaczenie ich to jest dong, czyli środek, Zobacz nawet w tym znaczku ta kreska przechodzi przez środek tego prostokąta, nie? Prostokąta, prostokąciku. I gło, czyli państwo. I pamiętasz, mówiłem ci wcześniej o tym, że bardzo często będzie tak, że to, co stoi przed jakimś obiektem, będzie go w pewien sposób charakteryzowało, nadawało mu pewną cechę. I to jest gło, czyli państwo. Jakie państwo? Państwo zhong, czyli państwo środka, nie? Państwo środka. Na pewno udało ci się kiedyś usłyszeć gdzieś tego typu termin państwo środka, to to jest właśnie Chiny, bo Chińczycy sami siebie tak nazwali, nie? Jako właśnie państwo środka. Ale jeszcze wcześniej cofając się mamy żen, człowiek. Jeśli to wszystko razem zmiksujemy, czyli wyjdzie nam żon, gło, żen, to właśnie nam człowiek. Jaki człowiek? Człowiek z gło, z jakiegoś państwa. Z jakiego państwa? Z państwa żon, to właśnie właśnie Trochę może skomplikowanie to wytłumaczyłem, ale mam nadzieję, że teraz rozumiesz, jakby, że rzeczywiście to, co stoi wcześniej, w pewien sposób będzie opisywało nam dany obiekt. Dongguojen, czyli właśnie Chińczyk, chińka, Chińczycy, I Jak najbardziej możemy powiedzieć, że ta, shu, dongguojen, ta, shu, ona jest chińką, w tym wypadku, nie? Mamy to zobaczyć, ta z tym takim no, elementem kobiecym. Ta, ta, czy ona jest Chinką. I w podobny sposób będą działały zupełnie inne państwa. Ja teraz nie będę absolutnie skupiał się na każdym z nich pojedynczo, bo chcę Ci pokazać ten mechanizm, który tutaj będzie działał. Mamy na przykład fa, gło, czyli Francję i znów się pojawia nam to gło, czyli państwo. Jakie państwo? Państwo fa, pa, fa, pa, w języku chińskim fa to prawo i teoretycznie to się odnosi do tego, że to jest państwo prawa, jednakże bardziej chodzi o to, że to jest odniesienie do nazwy w języku angielskim, nie? Niech fa na pewno pierwsze to się kojarzy z fa i państwo, jak się to Francja, nie? F, A, fa, gło. I w ten sam sposób powstaje nam oczywiście fa, gło, żeń, francuz. Czyli de gło, de gło, dwa razy w górę. D od słowa moralność, ale absolutnie tutaj nie chodzi o moralność, tylko o to, że mamy Deutschland, nie? Po niemiecku tu akurat mają oni to, no, nie od German, Germany i tak dalej, tylko Dło de, od Deutschland, nie od DE. Czy jingło od England, English. nie, Niech ci ten dźwięk tutaj się z tym kojarzy. Meiguo, teoretycznie piękny kraj. Ale to znów się odnosi do tej fonetycznej wymowy, czyli America, America nie? Amer, i tak dalej. May, guo. oni to po prostu oddali na swoje sylaby, które będą ładnie się do tego odnosiły. Zostawiam ci kilka tych państw, absolutnie poradzisz sobie z tym, jak będzie to wszystko działało, chyba że będzie taki przypadek, jak oczywiście nasz, nasze BULAN, czyli Polska, to tu zobacz, Japonię masz w podobny sposób. Żben, czyli nie jest to zbudowane już na, yy, w ten sposób, że mamy jakieś określenie i gło, czyli państwo po prostu są takie dwa rodzaje yy, określeń na państwa. Niektóre będą miały gło, niektóre będą miały po prostu swoją nazwę własną, jakby w ten sposób, nie? Żzyben, czyli właśnie Japonia, no i wtedy po prostu dodajemy żzyben, na ten sam sposób będzie to, w ten sam sposób będzie to działało. To tak kilka takich słówek Ci pokazuję, ale absolutnie to jest ja tylko technicznie. Chcę Ci z teorią wyjść, pokazać, jak to wszystko będzie działać, dlatego, że mam dla Ciebie coś ważniejszego, czyli ma, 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 zobacz, bez tonu. Ma, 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 ten pusty, zerowy ton. To jest to, co tłumaczyłam Wam na ostatniej lekcji. To takie słówko do zadawania pytania, w tym wypadku pytania, czy. Hmm, hmm, hmm. Chodzi o to, że jeśli weźmiemy sobie na tapet trzy takie zdania jak. Ta si fa głosien, on być Francuz. Ta si de guojen. On być Niemiec. On jest Niemcem, czy mi działo. Konrad, ty masz na imię Konrad. To zobacz, że jeśli wstawimy czy, to po polsku też nam by wyszło. Czy on jest Francuzem, czy on jest Niemcem, czy ty masz na imię Konrad. Tylko my, Polacy, to czy stawiamy na początku, a Chińczycy to naród do góry nogami zupełnie, oni stawiają to na końcu, nie? Żeby nam wyszło fa głosen ma, albo fa de Głożen ma, w ten właśnie sposób, nie? Czy Ninjał Konrad ma, w ten właśnie sposób, to ma. Tak naprawdę budujemy sobie normalne zdanie i doklejamy na koniec ma. Po to, aby powstało nam takie pytanie, na które możemy uzyskać trzy odpowiedzi. Tak, nie, lub nie wiem ewentualnie. Innej opcji, innej opcji nie ma. I tutaj oczywiście zostawiam Ci, jak w taki krótki sposób można odpowiedzieć w języku chińskim tak, bo takiego typowego tak, niestety nie doświadczymy. Kimczycy bardzo często albo będą powtarzać czasownik, który był użyty w zdaniu, typu nie wiem, czy masz kota, mam. Nie? Albo czy jesteś Polakiem, przy, czyli czy jakby jest, ale to szy bardzo często będzie też jako takie krótkie, tak, występowało, lub wersja z Duway. Duway. Ja wiem, znowu czytamy troszeczkę inaczej niż, niż jest to tutaj zapisane, ale to tutaj, pamiętaj, odsyłam się do tego kursu online fonetyka, tam dokładnie wszystko wyjaśniam. Podobnie jak tutaj, tylko w szczegółowy sposób skupiamy się tam na wymowie, na wymowie, bo jak widzisz, ona jest niezbędna, żeby móc później przejść dalej, to trzeba dokładnie mieć opanowane to, w jaki sposób czytamy ten właśnie pin. Zostawiam Ci dwie takie wersje: albo dłój, jako krótkie tak. Nie, Na przykład Łoszy tak. Ja jestem Polakiem. Albo dłój łodział Konrad. Ja mam na imię Konrad, w ten sposób. I skoro mamy tak, no to jeszcze szybko wrzucę Ci coś, co jest takim uniwersalnym skutkiem w sumie na wszystko, jeżeli chodzi o rozmowę w języku chińskim z Chińczykami. Tutaj chodzi o ten dźwięk, który na górze zostawiłem, czyli m, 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 Rozmawiając z Chińczykiem, z Chinką, warto od czasu do czasu przytaknąć w pewien sposób, czyli zrobić m, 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 tak jak my rozmawiamy ze sobą i mówimy, aha, aha, no, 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 mm -hmm, no, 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 żeby gdzieś tam utrzymywać ten kontakt, żeby dawać naszemu rozmówcy znać, że okej, okay, rozumiem cię, kontynuuj, to bardzo często tam usłyszycie m, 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 m czyli takie, taki dźwięk prostu, który ma wyrażenie więcej niż tysiąc słów, to takie bonusowe tutaj wrzucam. Ale oczywiście jeszcze jak mamy tak, to chcemy wam wrzucić nie, czyli dosłownie będzie to słówko bu, bu, które będzie nam zaprzeczało wszystkie różne rzeczy. Tak jak masz na dole na przykład, ta bursztyn mej ona nie jest Amerykanką. Ta bursztyn mej Ona nie być Amerykanką, ona nie być amerykański człowiek dosłownie w ten sposób. Lub bursztyn, bursztyn. Jako takie krótkie, tak, też druga wersja tego, czyli dosłownie mówimy nie tak. Nie, zobaczę, wcześniej mieliśmy szy jako tak, teraz mamy mm, nie tak. Bushi, Bushi. W ten sposób. Jako takie zaprzeczenie jeszcze przed całym zdaniem, nie, typu a burszy, ło burszy, Nie, ja nie jestem Chińczykiem. Nie wiem, czy słyszysz to, jak ja wymawiam burszy, burszy. To ja nie mówię burszy, tylko burszy. To bu idzie wtedy w górę. Nieważne, czy to jest samodzielnie, zobacz tutaj, czy tu, w sensie tu samodzielnie, czy razem z tym. Słówko bu ma tę swoją taką ukrytą właściwość, że jeśli po nim pojawia się jakiekolwiek inne słowo, również na czwartym tonie, to musimy bu podnieść do góry. Gdybym chciał powiedzieć, że ło budział. Marcin. Nie? Ja nie mam na imię Marcin. To ja też to bół muszę podnieść do góry, bo jest dział na tym czwartym tonie. To też mówię są takie pewne ukryte, ukryte rzeczy do opanowania wcześniej właśnie z tymi wszystkimi tonami, zanim zobaczysz właśnie przejdziesz do tej praktyki. Tutaj poniekąd właśnie próbujesz też pokazać, że jeśli nie mamy w 100% opanowanej tej wymowy, to będzie dość ciężko, żeby gdzieś tam popchnąć to wszystko później dalej, bo i tak, i tak to. Coś się odleczy, to nie uciecze i trzeba będzie do tej, do tej fonetyki, do tego wszystkiego wracać, do tej wymowy jeszcze raz. Nie? Czyli mamy szy albo dłej jako krótkie tak, albo bu jako nie, które może być takim naszym krótkim nie na początku zdania, albo po prostu coś, co nam zaprzecza wszystko. Ł Ja nie jestem Chińczykiem, ja nie jestem Chińką. I z dalej. Ostatnia rzecz, którą będę chciał Ci pokazać, to zobacz. Mamy zdanie nie. Dżągło Ty być. Bla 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 bla. Żen, jakiś człowiek. Jaki człowiek? No człowiek z jakiegoś państwa. Z jakiego państwa? Z państwa dżung? Aha, mniejszy Aha, czyli ty jesteś człowiekiem z państwa dżong, czyli jesteś Chińczykiem w ten sposób. Nie? Jesteś człowiekiem z państwa dżong w ten sposób. Staraj się zrozumieć to zdanie teraz tak. Dlatego, że chcę Ci pokazać takie słówko do zadawania pytań. Jeden z zaimków pytających to jest na, na, czyli który, gdzie. I w języku chińskim te słówka, takie jak zaimki pytające, czyli te wszystkie gdzie, który, ile, co, jak i tak dalej, będą miały tę zależność, że będziemy traktować się trochę jak naklejkę. Mogę Ci to pokazać wcześniej na przykładzie tego, na przykład nijiaoshenma, czyli jak Ty masz na imię, to tutaj, zobacz, chodzi mi o to, że traktujemy to jako naklejkę, bo zaklejamy tym odpowiedź, której oczekujemy. To znaczy, jeśli zobacz, ja teraz zrobię coś takiego, mniejszy na głóżę, czyli dosłownie, Ty być człowiekiem z państwa na, czyli właśnie z którego państwa, to wyjdzie nam właśnie to mniejszy na głóżę. Jakiej jesteś narodowości? W sensie, Ty być człowiek z państwa, no, ale jakiego państwa? I tak naprawdę, właśnie pod tą naklejką, zobacz, ukrzywa mi się to Łąg A. Łoszy, Łąg Jestem Chińczykiem, nie? Odpowia... Ta odpowiedź ta, na to pytanie jest ukryta właśnie pod tą naklejką. Albo powiemy Łoszy, fa, Łorzeń. Jestem Francuzem. Łoszy, de, Jestem Niemcem, i tak dalej, i tak dalej. Albo oczywiście, Łoszy, i to też jak najbardziej będzie właśnie to. Tylko właśnie pamiętaj, że te zajęki pytające traktujemy trochę jak naklejki. Za tydzień pokażę Ci to przykładem tego szelma, czyli jak, jaki albo co ewentualnie. To tyle. Tak naprawdę, jeśli chodzi o dzisiaj. To, co tam wam mówiłem wcześniej, że warto będzie zajrzeć do fonetyki czy do innych rzeczy, to wszystkie te rzeczy, o których ja tutaj pokazuję, mówię ci dzisiaj, pokazuję ci to, znajdziesz to w moich kursach online, do których oczywiście cię zapraszam. Jeśli chcesz więcej tego typu materiału, więcej tego typu treści, w taki sposób mniej więcej podobnie przekazanej przeze mnie, to jak najbardziej zapraszam cię do zetknięcia, do oferty, do moich kursów. Link znajdziesz poniżej koniecznie zacznij od fonetyki, ewentualnie od chińskiego espresso, a potem idź do HSK1, gdzie tam właśnie znajdziesz materiały takie jak, takie jak to, podobne wszystkie właśnie rzeczy, krok po kroku, rączka za rączkę tłumaczone. Dodatkowo, jeszcze właśnie a propos tej prywaty, jutro zapraszam Was serdecznie na live mikołajkowy, gdzie tam będę miał masę ciekawych promocji dla Was, ciekawych prezentów, ciekawych różnych rzeczy i tam spotkamy się na pewno na dłużej, też na tym kanale, tutaj jutro o 18.30. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że osobom, które dopiero rozpoczynają tak naprawdę swoją przygodę z tym językiem, nieco rozświetliłem pewne rzeczy. Pokazałem, że nie jest to chyba aż takie trudne, jak mogłoby się wydawać. W sensie ten język nie jest taki straszny, nie jest skomplikowany. Jeśli się podejdzie do tego z głową, to absolutnie da się wszystko zrobić tak, jak trzeba. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, absolutnie piszcie w komentarzach pod tym filmem. Ja się z chęcią do nich odniosę. Za tydzień, bo za tydzień znów o 18.30, w środę o 18.30, znów spotkamy się na takich krótkich zajęciach, krótkiej lekcji, gdzie teoretycznie będę chciał Wam wyjaśniać takie podstawy tego języka, więc absolutnie, absolutnie Was zapraszam. Lola mówi, że często jak rozmawia z Chińczykami, to używa m, mm, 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 więc absolutnie jest to, jest to potwierdzone. Dziękuję Wam wszystkim, którzy byliście i zapraszam Was za tydzień, ale zapraszam Was również do zapoznania się z ofertą, dołączenia do moich szkoleń, w których właśnie. Rączka za rączkę przeprowadzam Was przez podobne timingi. To mówię, link znajdziecie sobie poniżej tego nagrania. Tam absolutnie się z tymi rzeczami zapoznajcie, albo śmiało piszcie do mnie. Ja Wam z chęcią pomogę, z chęcią doradzę w odpowiednim wyborze. Mam nadzieję, do jutra, do zobaczenia na live. A na dzisiaj żegnam się z Wami wszystkimi. Dzięki, że tak byliście o, w takiej dość dużej ilości, bo widzę, 18 osób jest na żywo. Ale potem widzę, że reszta też to jeszcze później ogląda. Więc zostawiam Wam ten materiał, żebyście mogli się z nim zapoznawać, ile tylko chcecie. Dzięki piękne! zajdzie, Bye bye! Do zobaczenia! Trzymajcie się! Hej!